Mija właśnie rok od dramatycznych wydarzeń na południu Polski, od powodzi, która dotknęła setki ludzi, setki gospodarstw domowych. Caritas była tam na miejscu od samego początku. Trzy fazy pomocy, które zawsze realizujemy w takich sytuacjach, to obecność z pierwszą pomocą humanitarną dla wszystkich, którzy potrzebują żywności i podstawowych rzeczy koniecznych w takiej sytuacji. Druga faza to pomoc w odbudowie i w sprzątaniu. I trzecia faza wspierania ludzi, którzy zostali dotknięci tym kataklizmem. Caritas diecezjalne ruszyły z pomocą od razu, a najważniejsza jest obecność. Obecność ludzi, którzy chcą pomóc i którzy odpowiadają na potrzeby. Caritas zebrała siedemdziesiąt pięć milionów złotych na pomoc dla powodzian. sześćdziesiąt pięć milionów zostało już wykorzystanych. Ponad czterdzieści cztery miliony złotych zostało przeznaczone na pomoc finansową dla konkretnych gospodarstw domowych, ludzi, którzy byli w szczególnie trudnej sytuacji. Przekazaliśmy karty przedpłacone, wsparcie finansowe bezpośrednie oraz karty remontowe, które umożliwiały zakup materiałów budowlanych i środków do sprzątania. Pozostałe dziesięć milionów przeznaczymy dla osób najbardziej potrzebujących z tych terenów, które jeszcze sobie nie poradziły ze skutkami powodzi. Dziękujemy bardzo wszystkim, którzy wsparli pomoc powodzianom za pośrednictwem Caritas, wolontariuszom, którzy pomagali w zbiórkach żywności, sortowaniu darów i remontach na miejscu, naszym partnerom z Caritas innych krajów, którzy również przekazali środki finansowe na pomoc powodzianom i oczywiście darczyńcom biznesowym i indywidualnym. Bardzo dziękujemy za to, że zawsze, kiedy jest trudna sytuacja i Caritas rusza z pomocą, jesteście z nami i pozwalacie na to, abyśmy tej pomocy udzielali.